Cześć, zanim zaczniemy, krótka autopromocja. Jeżeli zainteresował Cię ten produkt, możesz go kupić tanio w moim sklepie enimo kropka net. Każdy zakup to wsparcie dla rozwoju kanału. Link poniżej w opisie pod filmem. Dziękuję, a teraz zaczynamy. Cześć autoentuzjasto. Dzisiaj pokażę, jak rozwiązać problem z przepływomierzem w Volvo X C dziewięćdziesiąt z lat dwa tysiące drugiego do dwa tysiące szóstego. Czy masz problemy z silnikiem, światłami kontrolnymi czy gorszą odpowiedzią na przyspieszenie? Może przepływomierz jest przyczyną. To element, który śledzi ilość powietrza wchodzącego do silnika, jakby był jego nosem, który czasem się zapycha. Wymiana to proste zadanie, ale trzeba znać kroki. Najpierw znajdź go w komorze silnika, leży przy dolnym zaczepie, przy osi rozrządu. Rozpinaj przewód gumowy, który go zasłania, a następnie odłącz czerwoną klamrę podłączenia elektrycznego. Uwaga! Nie przeciągaj, bo może się uszkodzić. Wyjmij stary przepływomierz, a w jego miejsce włoż nowy. Sprawdź, by podkładka była czysta i dokładnie zatrzepnij klamrę. Przed montażem warto sprawdzić stan filtra powietrza, może on też wchodzić w grę. Jeśli chcesz kupić odpowiedni wariant, poszukaj modelu z oznaczeniem zero trzysta trzynaście zero dwa zero zero lub zero trzysta trzynaście zero dwa zero jeden. Ilość napięcia i kompatybilność są kluczowe. Wskazówka. Nie próbuj oszczędzić na używanych częściach, mogą zawierać pęknięcia. Na koniec, odpal silnik i sprawdź, czy kontrolka nie migocze. Jeśli wszystko działa, masz sukces. Uwaga, zawsze przy wymianie zachowaj wszelkie środki ostrożności. Pamiętaj, że moja instrukcja to tylko uniwersalny poradnik. Najlepiej zawsze zlecaj wymianę swojemu mechanikowi lub osobie posiadającej odpowiednie kwalifikacje. W zależności od danego samochodu instrukcja montażu może się różnić. Najlepiej sprawdź instrukcję pojazdu, aby dokładnie zweryfikować, jak powinna zostać wymieniona dana część. Pamiętaj, że tą część możesz kupić online z szybką wysyłką. Zeskanuj kod Q R, aby sprawdzić ten produkt lub sprawdź link w opisie poniżej. Dzięki i miłego dnia.